W filmie promującym przedsięwzięcie Małopolska Chmura Edukacyjna występują przedstawiciele województwa małopolskiego, uczelni, nauczycieli akademickich oraz uczniowie. W trakcie filmu pokazano różnorodne ujęcia z zajęć na krakowskich uczelniach, w terenie, laboratoriach i salach komputerowych. Spokojna muzyka.
Małopolska Chmura Edukacyjna to innowacyjny program przekazywania wiedzy uczniom z województwa małopolskiego. Projekt jest kontynuacją pilotażu i trwa od 2013 roku.
Wypowiedź Anny Pieczarki, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, członka Zarządu Województwa Małopolskiego 2018-2019.
To program dedykowany dla wszystkich najzdolniejszych uczniów z całego województwa małopolskiego.
W projekcie bierze udział 8 uczelni i 130 szkół ponadpodstawowych. Placówki edukacyjne zostały wyposażone w nowoczesny sprzęt teleinformatyczny.
Wypowiedź Witolda Kozłowskiego, marszałka województwa małopolskiego.
Dzięki temu sprzętowi już 4000 uczniów skorzystało z bardzo ciekawych zajęć na wyższych uczelniach.
Serce projektu to multimedialna klasa z bezprzewodową siecią. Została opracowana w Katedrze Informatyki Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie.
Serwery i sprzęt teleinformatyczny w klasach multimedialnych. Wypowiedź profesora Krzysztofa Zielińskiego z Katedry Informatyki AGH.
Co jest w takiej klasie multimedialnej? No przede wszystkim znajduje się tutaj speaker track, to są dwie kamery sprzężone, które śledzą audytorium bądź mówcę. One automatycznie pozycjonują się na osobie mówiącej.
Początek lekcji online, transmitowanej z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Małgorzata Kosała z Katedry Przedsiębiorczości i Innowacji wita się z uczestnikami zajęć, którzy przysłuchują się w klasie.
Dzień dobry, witam serdecznie szkoły, które znajdują się po drugiej stronie łącza. Jeżeli chodzi o nasz przedmiot, to tutaj mamy przedsiębiorczość. Witamy z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie.
Wypowiedź profesora Zielińskiego z AGH.
Terminal mobilny składa się z kamery, kodeka, monitora, na którym widzimy obraz, oraz wózeczka, który pozwala cały ten sprzęt przewieźć do odpowiedniego pomieszczenia.
Multimedialna klasa umożliwia przeprowadzenie zajęć online pomiędzy uczelnią a szkołami.
Kolejny fragment z zajęć online. Widać kamery i monitory umożliwiające transmisję. Marta Uznańska z Katedry Zarządzania Międzynarodowego tłumaczy uczniom zadanie do wykonania.
Waszym zadaniem przede wszystkim jest stworzenie hasła promującego przedsiębiorczość, czyli cały projekt realizowany przez Małopolską Chmurę Edukacyjną i plakat promujący postawy przedsiębiorcze.
Wypowiedź Małgorzaty Kosały z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie i uczestniczki zajęć online.
Jest to aktywne uczestnictwo, w których my możemy skonfrontować nasz sposób myślenia w naszej grupie szkolnej z innymi szkołami, ponieważ jednocześnie na łączu mamy 5-6 szkół.
To były moje pierwsze zajęcia, w których uczestniczyłam. Spodobała mi się przede wszystkim atmosfera i wiem, że teraz nie będę bała się wypowiedzieć, bo studiowałam to już jakiś czas i dzięki tym zajęciom czuję się bardziej pewna siebie.
W ramach projektu odbywają się także warsztaty letnie i weekendowe, koła naukowe, a także szkolenia dla nauczycieli. Łącznie w 21 obszarach edukacyjnych.
Seria wypowiedzi uczniów, którzy oceniają zajęcia z letnich warsztatów w trakcie ćwiczenia z biologii, fizyki, chemii i geografii.
Bardzo ważne są doświadczenia. Mamy okazję właśnie je tutaj wykonywać, co często w roku szkolnym jest niemożliwe z powodu napiętego grafiku czy podstawy programowej.
Mnie się zdecydowanie najbardziej podobało robienie aspiryny. Mi chyba też.
Jestem zdania, że to jest bardzo dobry rodzaj spędzenia aktywnie, naukowo czasu.
Interesujące, że aż tyle owadów się zbiera do tego jednej siatki.
Lubię się bawić, wykonywać te reakcje chemiczne, sprawdzać, jakie związki powstają, jak można je scharakteryzować.
Ogólnie bardzo podoba mi się to, że jest tu dużo praktyki, a nie tylko takiej suchej teorii. O wiele lepiej się wtedy zdobywa wiedzę.
Zajęcia Małopolskiej Chmury Edukacyjnej nie tylko podnoszą kompetencje kluczowe uczniów, ale także stanowią ważny pomost przejścia z edukacji w szkołach średnich na poziom akademicki.
Jestem zainteresowana kierunkiem biologicznym i chciałam rozwijać swoją pasję.
To są zajęcia praktyczne, one mi trochę mogą pokazać, jakie rzeczy można robić na studiach, a później w możliwej przyszłej pracy.
Wypowiedź Joanny Świebockiej-Więk z AGH i Witolda Kozłowskiego, marszałka województwa małopolskiego.
Małopolska Chmura Edukacyjna wydaje mi się być kluczowy z punktu widzenia skrócenia tego dystansu, jaki jest między szkołą średnią a uniwersytetem, a z drugiej strony zwalczenia po prostu pewnych błędnych przekonań na temat tego, że jest to trudniejsze i nie dla każdego.
Wyobraźcie sobie Państwo, że do 2023 roku około 24 tysięcy uczniów skorzysta z tej oferty.
Małopolska Chmura Edukacyjna. Nowy model nauczania w Małopolsce. Zdobądź wiedzę dzięki Unii Europejskiej.
Plansza graficzna z logotypem projektu, następnie plansza z logotypem Funduszy Europejskich, flagą z podpisem Rzeczpospolita Polska, logotypem województwa małopolskiego i flagą Unii Europejskiej oraz napisem. Produkcja materiału została współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. Na ostatniej planszy logotypy projektu i adresy stron www.e-chmura.malopolska.pl oraz www.zawodowamalopolska.pl.